Poranny gość Radia Zachód.
Krzysztof Bałuk, witam. Moim gościem jest doktor Jacek Kotuła, prezes Okręgowej Izby Lekarskiej w Zielonej Górze, a jednocześnie przewodniczący Komitetu Drugiej Interdyscyplinarnej Konferencji Naukowej Lubuska Medycyna Dziś i Jutro, która właśnie jutro odbędzie się w Zielonej Górze. Dzień dobry.
Witam panie redaktorze, serdecznie witam państwa.
Zanim przejdziemy do konferencji, proszę przyjąć gratulacje. Jest pan bowiem laureatem, czy otrzymał pan medal Gloria Medicinae. To jest taki medal przyznawany przez raz w roku dla dziesięciu osób, tak? Od dziewięćdziesiątego roku już ten medal jest przyznawany. Może słuchaczom pan pokaże ten medal tym, którzy będą nas oglądali później na YouTube. Tak właśnie wygląda.
Tak wygląda.
To była uroczystość w Warszawie w Zamku Królewskim, tak?
Tak jest, uroczystość odbyła się w Warszawie na Zamku Królewskim w sali wielkiej. Była niesamowicie podniosła i dostojna taka uroczystość. Także jestem niesamowicie wdzięczny, że mogłem w niej uczestniczyć, a tym bardziej, że mogłem zostać wyróżniony.
Mamy w naszym regionie jeszcze laureatów tej nagrody.
Z tego co wiem, w naszym Lubuskim nie mamy laureatów, natomiast w Polsce w przeciągu przyznawania tej nagrody zostało uhonorowanych trzystu, około trzystu pięćdziesięciu osób.
To jeszcze raz gratuluję. Wracamy teraz do konferencji, którą pan również organizuje.
Dziękuję serdecznie.
Konferencja jest coroczna, tak? To już jest...
To jest, to jest druga konferencja. W ubiegłym roku tak rozpoczęliśmy.
Zaczęliście.
Kierownikiem naukowym jest pan profesor Paweł Jarmużek. Ja jestem przewodniczącym Komitetu Organizacyjnego i wraz z Okręgową Izbą Lekarską w Gorzowie Wielkopolskim i z panią doktor Ewą Joniec organizujemy konferencję, która jest poświęcona wszystkim problemom medycyny i problemom stomatologii. W dwóch panelach się odbywa. Jeden to panel właśnie ogólnolekarski, drugi panel stomatologiczny.
Te tematy są bardzo aktualne, na przykład bezpieczeństwo w codziennej praktyce lekarskiej. To chyba wynika z tego faktu ataku ratowników medycznych, między innymi.
Nie tylko, nie tylko z ataku na ratowników medycznych, ale z, właściwie codziennie w Polsce zdarzają się na, ataki na pracowników ochrony zdrowia. W głównej mierze jest to związane z atakiem i śmiercią lekarza w Uniwersyteckim Szpitalu Klinicznym w Krakowie, który został w trakcie pełnienia swojego dyżuru zamordowany przez pacjenta.
Te tematy też takie, do, jeżeli chodzi o pacjentów, takie dosyć trudne. Terapia daremna na przykład jest jednym z tematów, który będzie, będzie podejmowany jutro w czasie tej konferencji.
Tak, no, ten temat jest bardzo trudnym tematem, bardzo delikatnym tematem i takim, który wymaga niesamowitej empatii i podejścia z taką pełną wiedzą, pełną świadomością, pełnym zrozumieniem, po to, żeby można było wziąć i pacjentów zabezpieczyć, zaopatrzyć pod każdym względem. My mówimy tutaj również oprócz tej terapii daremnej o tak zwanej godnej śmierci.
O godnej śmierci, czyli ta filozofia godnej śmierci po to, żeby pacjent był przygotowany na to, że nasze życie w którymś momencie kończy się, tak? Ale żeby ten pacjent, pacjent i rodzina, właśnie chciałem do tego też nawiązać, po to, żeby pacjent i rodzina byli przygotowani pod każdym względem, zarówno pod względem medycznym, czyli lekarskim, jak pod względem pielęgniarskim, jak pod względem psychologicznym, jak pod względem duchowym, tak żeby w każdym aspekcie, do którego odnosi się zdrowie pacjenta, można było tego pacjenta zabezpieczyć i przygotować go do godnego przejścia.
Pacjent i rodzina chyba. Czy lekarze na przykład na wydziale lekarskim uczą się tego, w jaki sposób komunikować się w tej sprawie z pacjentem?
Tak, uczą się zarówno komunikacji na Wydziale Lekarskim naszego Collegium Medicum Uniwersytetu Zielonogórskiego, za co bardzo serdecznie dziękujemy i wykładowcom, i władzom Uniwersytetu, że prowadzą te tematy z zakresu psychologii i, i przygotowania do, do tych trudnych rozmów, jak również z zakresu komunikacji interpersonalnej staramy się z, w okręgowych izbach lekarskich, w naszej Okręgowej Izbie Lekarskiej również przygotowywać szkolenia dla pacjentów, dla lekarzy po to, żeby w odpowiedni sposób potrafili podejść do tych trudnych tematów. Mamy doskonałych lekarzy, którzy w profesjonalny sposób potrafią do tego podejść. Natomiast musimy jeszcze zwracać uwagę na to, że te trudne tematy należy podejmować i musimy się z nimi zmierzyć w każdej sytuacji. I dlatego najpierw powinniśmy jako lekarze z, zapoznać się z problemami, a następnie starać się nauczyć najpierw siebie, a później naszych kolegów, w jaki sposób do tych tematów należy podejść.
Drugi panel dedykowany jest stomatologii, to chyba pana inicjatywa, jako że pan jest stomatologiem.
Tak, to jest, to jest.
I tam co będzie w tym panelu?
Mamy, mamy, mamy dwa panele, tak? Jeden jest panel ogólnolekarski, ten, o którym już troszeczkę powiedzieliśmy, bo ten z, panel ogólnolekarski jest dużo bardziej rozszerzony niż te dwa problemy. Mówimy również w tym panelu ogólnolekarskim na przykład o leczeniu chorób nowotworowych. W tym, w tym roku akurat na pierwszy plan wyszły choroby nowotworowe układu oddechowego i choroby nowotworowe płuc. Natomiast jest to kontynuacja ubiegłego, ubiegłorocznej konferencji, w której mówiliśmy o, o innych problemach nowotworowych. Natomiast oczywiście cała medycyna to jest, składa się z dwóch równoległych zawodów. Jest to zawód lekarza i zawód lekarza stomatologa. I bardzo się cieszę, że udaje nam się w taki sposób rozwiązać czy, czy stworzyć konferencję, abyśmy mieli te dwa panele. Aby był panel poświęcony dla lekarzy i aby był panel poświęcony dla lekarzy stomatologów. W tym panelu poświęconym lekarzom stomatologom będziemy mieli pierwszą część wspólną o z tym niebezpieczeństwie w pracy lekarza, którą będzie prowadził fantastyczny pan prezes Wielkopolskiej Izby Lekarskiej, pan doktor Krzysztof Kordel, i będziemy razem mogli uczestniczyć w tym panelu. Natomiast w kolejnym panelu jest to typowy panel stomatologiczny, kolejna część tego panelu, w którym będzie z, No, z, dzięki, dzięki naszemu staraniu w tym roku aż ośmiu profesorów z tytułami profesorskimi brało udział w tym panelu. Będą z, pro, omawiane problemy zarówno z endodoncji, w który, który będzie, o którym będzie mówił pan profesor Mariusz Lipski z Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego. Będą problemy związane z, ze stomatologią dziecięcą i z niepełnosprawnością, na, na temat których będzie mówiła pani profesor Karolina Gerec z, Poznań, z Poznańskiego Uniwersytetu Medycznego. Będą tematy związane z ortodoncją, z nowoczesnymi metodami leczenia w stomatologii. Także wyjątkowo intensywny panel stomatologiczny jest. Chciałbym również w tym momencie zaprosić może nie tylko lekarzy, ale, bo zaraz do zaproszeń jeszcze dojdę, ale również logopedów, dlatego że w trakcie tej konferencji między innymi pani doktor Małgorzata Kotarska będzie mówiła o ankyloglosji i, i o możliwości leczenia tej ankyloglosji.
Co to jest?
Co, no to jest przyrost wędzidełka języka i możliwości i zarówno problemy ortodontyczne, jak również problemy logopedyczne.
I to powoduje...
Dlatego serdecznie zapraszam. Nie jest to konferencja ograniczona tylko do lekarzy i serdecznie zapraszam naprawdę i logopedów, i pracowników ochrony zdrowia, ale również pacjentów po to, żeby mogli wziąć, zapoznać się z pewnymi problemami, które będą w tych panelach obu prezentowane.
Chciałem zapytać jeszcze o, o, o pojawiają się w mediach informacje o jakichś nowych urządzeniach, które służą do, do leczenia, jak pan powiedział, w tych ogólnych lekarskich e, trudnościach. Natomiast czy w stomatologii też e, są dokonywane takie rewolucje techniczne?
Ja powiem tak, ja skończyłem studia stomatologiczne już ponad trzydzieści lat temu. Także to, co uczyłem się w ramach szkolenia przeddyplomowego, a to, co jest dzisiaj, ten rozwój poszedł no niesamowicie i to jest całkiem inna stomatologia. Także nie dość, że rozwija się zakres wiedzy ogólnej i jesteśmy coraz bardziej bogaci w materiał wiedzy, to również rozwija się niesamowicie sprzęt stomatologiczny i technologia, łącznie z tym, że wchodzimy w tej chwili w etap sztucznej inteligencji i, i ta sztuczna inteligencja wkracza zarówno do dziedzin medycznych, jak i do dziedzin stomatologicznych. Ja w tej chwili też pracuję z zespołem z Wojskowej Akademii Technicznej nad wdrożeniem elementów sztucznej inteligencji do diagnostyki stomatologicznej. Także z...
To co, jest głośnik w gabinecie i pyta pan, co teraz robimy?
Nie, nie, to, to, to raczej jest w układzie takim przyjęcia pewnych rzeczy, pewnych sytuacji, takich, które są sytuacjami technicznymi, do tego, że my otrzymujemy później wyniki badań i możemy je zinterpretować w odpowiedni sposób.
<laughs> Jest pan prezesem Okręgowej Izby Lekarskiej w Zielonej Górze. W, w naszym regionie mamy Wydział Lekarski, w Gorzowie kształcimy pielęgniarki. Zmienia się ten świat medyczny w naszym regionie?
Bardzo zmienia się świat medyczny w naszym regionie. Ja bardzo się cieszę, że mamy Wydział Lekarski, który obchodzi dziesięciolecie i lada chwila będziemy obchodzili razem z Wydziałem Lekarskim to dziesięciolecie istnienia, bo to spowodowało rozwój tego wydziału, powstanie tego wydziału, że mamy zwiększoną liczbę lekarzy, którzy na co dzień przez kilka już lat z rzędu kończą nasz uniwersytet i przejmują opiekę nad pacjentami województwa lubuskiego. Przejmują tę opiekę zarówno w Zielonej Górze, my to najbardziej widzimy, troszeczkę mniej w tych lekarzy pozostaje w Gorzowie Wielkopolskim, ale ta liczba lekarzy wzrasta i to jest bardzo pozytywny efekt działania uniwersytetu. Wzrasta również poziom wiedzy i poziom opieki nad pacjentami, bo po to, żebyśmy mogli w prawidłowy sposób kształcić tych lekarzy, pozyskaliśmy wielu profesorów, którzy przyjechali do naszego regionu. Naprawdę jest to rewelacyjny układ dla naszych pacjentów. Niestety borykamy się jeszcze z jednym problemem, o których mówimy zarówno wszyscy pracownicy ochrony zdrowia, lekarze, o tym, że mamy małą liczbę kadr pielęgniarskich i, i potrzebujemy więcej pielęgniarek do tego, żeby pielęgniarek i pielęgniarzy do tego, żeby mogły, mogli zaopiekować się naszymi pacjentami.
Z ust polityków słyszymy, że służba zdrowia w Polsce jest w ruinie. Ma pan takie wrażenie?
Ja powiem tak, no służba zdrowia zależy, w jaki sposób na to popatrzymy. Jeżeli popatrzymy na zasób wiedzy, którym dysponują lekarze, pielęgniarki, w ogóle pracownicy ochrony zdrowia, to stoimy na najwyższym poziomie. Naprawdę nasz poziom nie odbiega od poziomu europejskiego czy poziomu światowego. Prowadzimy różnego rodzaju badania naukowe, wdrażamy nowoczesne technologie, wdrażamy nowoczesne metody zabiegów i to jest widoczne i to nawet w środkach masowego przekazu przebija się, że nie tylko Polska, ale również region lubuski nasz przoduje w niektórych procedurach, które niejednokrotnie wykonujemy jako pierwsi na świecie i wdrażamy je do funkcjonowania. Mamy rozwój technologii. Zwróćmy uwagę na to, w jaki sposób zmieniła się infrastruktura szpitali, chociażby naszego szpitala uniwersyteckiego od czasu, jak został szpitalem uniwersyteckim. Naprawdę chociażby ten pierwszy wizerunkowy taki nasz obraz, gdzie powstało Centrum Zdrowia Matki i Dziecka. Niesamowity szpital. Oczywiście dyrekcja szpitala łącznie z pracownikami modernizują wszystkie oddziały w gmachach tych pozostałych szpitala. Nie zrobi się tego od razu, bo jest to proces, który musi trwać z kilku powodów, z zasobów finansowych z jednej strony, z drugiej strony z zasobów możliwości, ale rozwijamy się. Także pod każdym względem ten rozwój jest widoczny.
Brakuje lekarzy i to jest chyba główna przyczyna tego faktu, że jest tak duża ilość osób czekająca na zabiegi różnego rodzaju. I lekarzy, i pieniędzy, z tego co słyszę.
Tak, jeszcze nam lekarzy brakuje, aczkolwiek, tak jak powiedziałem wcześniej, dzięki uniwersytetowi naszemu i Wydziałowi Lekarskiemu mamy z roku na rok coraz większą liczbę lekarzy. W tym roku wpisaliśmy na listę Okręgowej Rady Lekarskiej, Okręgowej Izby Lekarskiej w Zielonej Górze ponad osiemdziesięciu lekarzy, którzy pozostali u nas w terenie bądź przyjechali z terenu całej Polski, z uniwersytetów innych, ale większość jest to naszych lekarzy zielonogórskich.
Do tego tematu będziemy już jeszcze wracać. Przypomnę jeszcze o tym zaproszeniu do udziału w jutrzejszej konferencji, tak? To jest w Urzędzie Marszałkowskim w Zielonej Górze.
Tak jest. Szanowni Państwo, drogie koleżanki i koledzy, lekarze, lekarze, stomatolodzy, bardzo serdecznie zapraszam Was do udziału w jutrzejszej konferencji. Rozpocznie się ona o godzinie dziewiątej w Urzędzie Marszałkowskim z województwa lubuskiego przy ulicy Podgórnej. Zaplanowana jest od godziny dziewiątej do godziny siedemnastej. Tak jak powiedziałem, zakres tematyczny jest bardzo rozległy. Jeżeli ktoś z Państwa życzyłby sobie zobaczyć, jaki jest zakres tematyczny, odsyłam na naszą stronę internetową Okręgowej Izby Lekarskiej w Zielonej Górze w zakładkę konferencja i tam znajdziecie Państwo całe szczegółowe informacje na temat tematyki szkolenia. Również zapraszam wszystkich, którzy chcieliby wziąć udział i posłuchać tego, o czym będziemy mówili, również do uczestnictwa. Dla przyzwoitości chciałem tylko jeszcze powiedzieć, że mamy wielu patronów honorowych. Wśród nich, jeżeli Państwo pozwolicie, to się podeprę, żeby nie zapomnieć o kimś. Mamy pana wojewodę lubuskiego, pana marszałka województwa lubuskiego, prezydenta Urzędu Miasta, prezydenta miasta Zielonej Góry, prezydenta Nowej Soli, burmistrza Sulechowa, burmistrza Żar, a także nasze samorządy. Mamy też kilku sponsorów, którzy wspierają nas w przygotowaniu tej konferencji, za co bardzo serdecznie dziękuję wszystkim i serdecznie zapraszam do udziału w naszej konferencji.
A zapraszał doktor Jacek Kotuła, prezes Okręgowej Izby Lekarskiej w Zielonej Górze. Dziękuję bardzo.
Dziękuję serdecznie, panie redaktorze, dziękuję państwu.
Poranny gość Radia Zachód. Rozmowy tej można wysłuchać, a także skomentować ją na w w w kropka zachod kropka p l.